I za to niniejszym zostajecie zdyskwalifikowane.
Ha! Jednak wygrałyśmy, mała.
Uhuhu!
Tak!
Mówiłam ci, że wolę poczekać i wygrać następny turniej z Applejack. Wiesz, że nie jestem zła, prawda?
Tak.
Słuchaj, tak szczerze, przebranie się za dziewczynę i udawanie kuzynki Orchard Blossom to był naprawdę szalony pomysł.
Tak.
I przecież nie zostałam zdyskwalifikowana na zawsze, ani nic takiego. Mogę wystartować za rok z Applejack, więc wszystko gra.
Tak.
Tylko nie rozumiem, dlaczego tak ci odbiło w końcówce wyścigu. No dobra, wiem, że lubisz wygrywać, ale... Powiesz mi, co się stało?
Nie.
No dobra, to robi się późno. Idziesz do domu?
Nie.
Okej. To do zobaczenia, bracie.
Apple Bloom?
Tak?
Jak byłaś mała, byłem dla ciebie kimś ważnym. Mówiłaś, że jestem dobry jak jabłkowy dżem. Teraz jest inaczej. Applejack to bohaterka naszej rodziny. Ma jakieś misje, ratuje Equestrię. A ja tylko siedzę na farmie. Uprawiam ziemię, robię tylko to, co potrafię. Nic specjalnego ani ciekawego. Więc pomyślałem... A nieważne. Nie będę tu przecież tak siedział i ględził o swoich uczuciach. Wcale nie chcesz tego słuchać.
Właśnie, że chcę.
Pomyślałem, że może jeśli zastąpię Applejack na turnieju i zdobędę dla ciebie nagrodę, to znów mógłbym się stać dla ciebie kimś ważnym. Mógłbym być twoim bohaterem. Chociaż przez jeden dzień. To było głupie. Wstydzę się tego. Proszę, zostaw mnie teraz samego.
Nie spełnię twojej prośby, głuptasie, bo ja się nigdzie stąd nie wybieram. I wiem, że zawsze będziesz przy mnie, jak będę cię potrzebować. Jeny, pokonałeś cały tor przeszkód na obcasach, żeby pomóc mi zdobyć coś, o czym marzyłam. Jesteś moim bratem. Ja zawsze cię podziwiałam, Big Mac, i nigdy nie przestanę. Przepraszam, że nie potrafiłam pokazać, co do ciebie czuję. Myślę, że oboje mieliśmy małe problemy z wyrażaniem swoich uczuć. Ha?
Tak.
Big Mac! Apple Bloom! Wasza siostra wróciła! Ma pełno ciekawych opowieści o swojej podróży do Manhattanu.
Niedługo będziemy! Chcę spędzić trochę czasu ze swoim bratem. Hej, Big Mac.
Tak?
Jakimi słowami kuzynka Orchard Blossom opisałaby zachód słońca?
<laughs> O, rety! No daję słowo, to jest najpiękniejszy zachód słońca, jaki moje oczy w życiu widziały! Aczkolwiek siedzenie na tych korzeniach jest deczko niekomfortowe dla mojego kuperka. <laughs>